Ogłoszenia duszpasterskie. Przeżywamy trzecią niedzielę, zwaną Niedzielą Gaudete, dzień szczególnej radości w oczekiwaniu na przyjście Pana. Serdecznie zapraszam w kolejnym tygodniu na roraty, które są o godzinie 6, dla dzieci o godzinie 18. Dzisiaj o 16:30 nieszpory żałobne, modlitwa za zmarłych parafian z racji trzeciej niedzieli miesiąca. Poświęcone opłatki rozprowadzane są w zakrystii, a ofiary składane z tej okazji zostaną przeznaczone na dalsze prace przy hospicjum w Miechocinie. Przy ołtarzu Bożego Miłosierdzia zostanie wyłożony kosz, do którego będziemy mogli jak co roku składać różne produkty, które zostaną przekazane osobom potrzebującym. W sklepiku parafialnym możemy nabywać świece Caritas na wigilijny stół w ramach akcji Wigilijne Dzieło Pomocy Dzieciom. Jutro o godzinie 18 msza święta i spotkanie Bractwa Szkaplerza Świętego. Dyżur psychologa od 16:30 do 17:30 w sali Klubu Inteligencji Katolickiej. Jutro także początek nowenny do Dzieciątka Jezus. We wtorek o 16:30 spotkanie kandydatów do bierzmowania z klas siódmych. W środę o 17:30 nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy przed mszą świętą połączona z nowenną do Dzieciątka Jezus, natomiast o 18:00 msza święta i rozpoczęcie parafialnych rekolekcji adwentowych. Bardzo serdecznie na te rekolekcje zapraszam. Szczegółowy program wywieszony jest na drzwiach kościoła. Te rekolekcje potrwają od środy, rozpoczynając wieczorem, poprzez czwartek, piątek, zakończenie w sobotę na mszach świętych o 6, 15, o godzinie 8 wcześniej, 15 i o godzinie 18. W sobotę także dzień parafialnej spowiedzi od 9 do 12 i po południu od 14 do 18. Serdecznie zapraszam. W przyszłą niedzielę również pierwsza msza o godzinie 6, nabożeństwo do świętej Rity o godzinie 16, a później msza święta o godzinie 17. W następną niedzielę Szkoła Katolicka będzie organizować kiermasz ciast.
Na spotkanie z Panem Jezusem w kaplicy adoracyjnej zapraszam mieszkańców ulicy Zwierzynieckiej według wyznaczonego grafiku. Natomiast o podjęcie dyżuru bardzo proszę mieszkańców bloku przy ulicy Konstytucji 3 Maja 4 z klatek od 1 do 4. Sprzątającym w ubiegłym tygodniu serdecznie dziękuję, Bóg zapłać. W każdą niedzielę nadawany jest program zatytułowany Duchowy Przewodnik. Zachęcam do korzystania. Ogłaszamy konkurs na najpiękniejszy lampion adwentowy i tak jak już informowałem we wcześniejsze niedzielę, gotowe prace można składać w zakrystii do 20 grudnia, natomiast rozstrzygnięcie konkursu 22 na mszy świętej o 11:15. Pan prezydent miasta informuje o obowiązkowym wpłaceniu kwoty w związku z ubezpieczeniem instalacji fotowoltaicznej. Dokładne informacje znajdują się w Urzędzie Miasta i na drzwiach kościoła. Wigilia Miejska odbędzie się w piątek 20 grudnia o 12 w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu. Zachęcamy do nabywania i czytania prasy katolickiej Niedzieli Gościa Niedzielnego. W naszej parafii powstaje róża różańcowa rodziców modlących się za swoje dzieci. Róża ma charakter czasowy i modlitwa za dzieci w tej róży będzie odbywała się przez cały rok kalendarzowy 2025. Zapisy u księdza Rafała. Także jak w poprzednich latach pasterkę poprzedzi kolędowanie, które rozpocznie się o 23. Za to kolędowanie, program, przygotowanie odpowiedzialny jest ksiądz Piotr Żurawski. Zachęcamy dzieci i młodzież do włączenia się w to kolędowanie. Rycerze Kolumba zapraszają na 26. konkurs kolęd Kolęda Serbinowska, który odbędzie się w sobotę 11 stycznia 2025 roku. Szczegóły na stronie internetowej. Prosimy o zgłaszanie w zakrystii dodatkowo tych chorych, którzy będą odwiedzeni z racji świąt, a odwiedziny chorych będą 23 grudnia. Już przygotowując się do świąt Bożego Narodzenia, we środę będzie robiona dekoracja w kościele, także będą przygotowywane choinki. Chętnych, którzy wspomogą Bractwo Świętego Józefa, zapraszam w środę na godzinę 10.
Życzę dobrej niedzieli wszystkim gościom, parafianom, dla solenizantów, jubilatów obfitości Bożych darów, a dzisiejsza niedziela niech przypomina nam, że nasze czuwanie, nasze pielgrzymowanie naznaczone jest także radością, a radość płynie ze źródła, że Chrystus, który się narodził w Betlejem, poprzez dar miłości miłosiernej zawsze rodzi się w naszym sercu. Tylko otwórzmy dla Niego nasze serca. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże.